Jezus rozsyła apostołów, każe im wyjść w drogę z wielką wiarą w opatrzność. Mówi, nie przygotowujcie się, nie opierajcie swojej misji na żadnych dobrach materialnych, nawet na tych podstawowych. Pan się o wszystko zatroszczy. To jest prawda, która szczególnie realizuje się w życiu osób, no właśnie powołanych do szczególnej misji, bo Królestwo Boże ciągle potrzebuje apostołów, chociaż ich życie i droga nie są łatwe. Bo znowu w pierwszym czytaniu mamy proroka, tym razem proroka Amosa, który jest wyganiany z Betel przez kapłana, mówiąc, że my Ciebie tu nie potrzebujemy. A Amos staje w ogromnej pokorze, mówi, ja nie jestem kimś wielkim, nie jestem prorokiem, jest, nie jestem nawet ich synem, jestem zwykłym pasterzem, który nacina sykomory. Ale właśnie przez tego zwykłego pasterza, który nacina sykomory, Pan Bóg odwraca pewien porządek. Pokazuje, że zwykły, prosty człowiek, yy, który jest pasterzem, nacina sykomory, może być narzędziem w rękach Pana Boga. Bardzo lubię ten obraz nacinania sykomory, ponieważ on też dużo mówi o potrzebie, którą Pan Bóg ma względem naszego życia. Że my często jesteśmy jak właśnie takie, mm, takie drzewo, które trzeba naciąć ostrym narzędziem, żeby z nas najpierw wypłynęła pewna żółć. Potrzeba nam kogoś takiego jak Amos, człowieka, który trochę nas wybije z naszej pychy, który użyje czegoś ostrego, jak, jakiegoś narzędzia, aby wypłynęła z, z nas żółć. To jest takie może doświadczenie też wielu rozmów, gdzie na początku staramy się z kimś normalnie rozmawiać, a nagle się okazuje, że ktoś używa takiego argumentu, w którym ze mnie wypłyta, wypływa cały potok jakiejś złości, jakiejś takiej żółci. Jesteśmy właśnie, można powiedzieć, trochę wyprowadzeni z równowagi, ale też po coś właśnie, żeby zobaczyć, jak wiele zła zagnieździło się w nas, że pod pozorem tego, że z kimś nie rozmawiam, ktoś mnie denerwuje, jest we mnie mnóstwo, mnóstwo żółci. Pan Bóg nas z tego ciągle wypycha, tak jak, tak jak apostołów. Arcybiskup Fulton Sheen w opisie tego, jak Pan Bóg powołuje, wyprawia, mówi wręcz, że wprowadza ich w ruch, tak jak dzisiaj apostołów. Amos wiedział, do czego jest powołany i zdawał sobie sprawę z tego, że jego zwykłe takie pochodzenie, człowieka, który też nie boi się pracy, będzie przez Boga dobrze wykorzystane. Może dzisiaj, bracie i siostro, Pan Bóg trochę nacina twoje, twoje serce. Może czymś ostrym, czymś, z czym się nie zgadzasz, dotyka twojego serca i siłą rzeczy wychodzi z tego żółć. Nie, nie pozostawaj w tym doświadczeniu e, sam ze sobą, pozwól, niech ta żółć e, z ciebie wypłynie, ale niech też w to miejsce napełni się właśnie Bożą łaską. Trzeba nam kogoś, kto powie nam o grzechu, tak jak dzisiaj zobaczmy apostołowie. Oni wychodzą i najpierw wzywają do nawracania się, a nawracanie się nie nastąpi wtedy, jeżeli najpierw nie zostaniemy uświadomieni o potrzebie nawrócenia się, czyli o tym, że zamiast łaski Pana Boga, ale bardziej Jego panowania, w naszym życiu dzisiaj panuje grzech. I dopiero potem jesteśmy w stanie przyjąć łaskę. Dzięki też temu nawróceniu wyjdzie wiele złych duchów, ale też tak jak apostołowie namaszczali olejem i uzdrawiali, Pan Bóg będzie nas uzdrawiał. Pozwól się uzdrowić Panu Bogu. Zrozum, że najgorszą chorobą, nowotworem, który być może toczy Twoje życie, który ciągnie się przez Twoją historię, właśnie jest grzech. I potrzebujemy kogoś takiego jak apostołowie, jak Amos, abyśmy nacięci ich słowami, być może ich życiem, które nie przystaje do naszego, które nas gorszy, żeby właśnie z tego nacięcia wypłynęła z nas żółć, abyśmy przyjęli orędzie nawrócenia i chcieli się napełnić Ewangelią, która nas doprowadzi do zbawienia.